Dzień dobry, moi drodzy. Wczoraj mieliśmy bardzo szczególne, bardzo miłe święto, mianowicie Światowy Dzień Psa. I w związku z tym świętem chciałam Was bardzo zachęcić, jeśli macie tylko taką możliwość, do rozważenia adopcji pieska ze schroniska. Jeśli taką decyzję podejmiecie, to gwarantuję Wam, że otrzymacie niesamowitą, niepowtarzalną porcję wiernej psiej miłości. Natomiast, żeby taką decyzję podjąć, no to trzeba sobie to naprawdę bardzo dobrze przemyśleć, bo taka decyzja wymaga stuprocentowej odpowiedzialności. Moi drodzy, trzeba pamiętać, że jeśli decydujemy się na adopcję jakiegokolwiek zwierzęcia, ale między innymi psa ze schroniska, to to już jest decyzja do końca jego życia. To nie jest tak, że możemy sobie go potem oddać, jak nam się znudzi, bo coś takiego złamie mu absolutnie to piękne, psie, wierne serce. Takich rzeczy po prostu nie robimy. Więc żeby do takiej tragedii nie doszło, to trzeba sobie uświadomić, z czym się będzie taka adopcja wiązała. Moi kochani, posiadanie psa zmieni totalnie wasze życie. Musicie pamiętać, że pies musi regularnie wychodzić na zewnątrz. To się na początku wydaje bardzo przyjemne, prawda? Dodatkowe spacery, no jest ten entuzjazm, nowy przyjaciel, ale te spacery się nie skończą do końca jego życia, a muszą być minimum 2 dziennie. I to, moi drodzy, nie takie spacerki minutka pod blokiem, żeby pies zrobił siku. Owszem, potrzeby fizjologiczne są bardzo ważne, ale nie tylko po to jest spacer. Dla psa to jest rozrywka, węszenie, pobudzanie mózgu, kontakty z innymi psami. I to jest wszystko bardzo ważne, nie wolno tego psu ograniczać. I jeśli na przykład mroźną zimą przyśniecie wieczorem na kanapie i normalnie nie chciałoby się Wam już wstawać, to tutaj nie ma takiej opcji. Trzeba się zmusić, rozbudzić, ubrać, wstać i wyjść z psem. Nawet jeśli jest minus 20 stopni za oknem. Kolejna sprawa, moi drodzy. Pamiętajcie, że jeśli lubicie spontaniczne wypady na weekend w góry albo do Barcelony, jeśli będziecie mieć w domu czworonoga, to nie będzie już takie proste, bo trzeba będzie się zawsze zastanowić, co z nim zrobić. Od tej pory każde wakacje, każde ferie będą obarczone tą decyzją. Albo organizuję wakacje tak, że mogę wziąć na nie psa, albo muszę zapewnić mu opiekę na ten czas u rodziny, przyjaciół, w hotelu dla zwierząt, ale koniec z wyjazdami, co do których podejmujemy decyzję w ciągu 15 minut.
Kolejna sprawa. Pies, nawet najbardziej wypachniony, czyszczony regularnie, kąpany, nadal brudzi w domu. Moi drodzy, pies, a szczególnie taki jak mój, trochę z genami północnymi, to są po prostu tony sierści. Tony sierści, która jest wszędzie, ona jest w całym mieszkaniu. Ona jest w kanapce, którą rano otwieracie w pracy. I trzeba się też z tym liczyć. Kolejna sprawa. Pies może różnie reagować na waszą nieobecność w domu. Często psy, szczególnie w krótkim okresie po adopcji, są bardzo zestresowane, nie znają tego nowego środowiska, w którym się znalazły. No i w ramach reakcji stresowej mogą wam coś w mieszkaniu zniszczyć. A niektóre mieszkania są przecież takie piękne, wyłożone świeżą tapetą, nowymi panelami, świeżo pomalowane i to wszystko niestety może ulec zniszczeniu. Jeśli pies będzie miał lęk separacyjny, może niszczyć drzwi, może niszczyć okna, to znaczy no nie może całe okna fizycznie, ale na przykład firanki wiszące na nich albo rzeczy stojące na parapecie. I niestety to jest reakcja stresowa, to nie ma nic wspólnego ze złośliwością psa. No i chyba taka najważniejsza sprawa, o której najrzadziej się myśli, to jest to, w jakim stopniu taki adoptowany przyjaciel spełni moje oczekiwania. No i moi drodzy, tu też może być rozczarowanie. Kochani, wy sobie nie kupujecie czy nie bierzecie ze schroniska robota, który jest zaprogramowany, żeby się zachowywać w jakiś określony sposób. To jest żywe, czujące, myślące stworzenie. I on nie od razu musi być taki fajny, jak chcieliście. Nie od razu może pozwalać się głaskać. Może się okazać, że nie umie się bawić piłeczką. Może się okazać, że no nie wiem, szczeka, a miał nie szczekać, w schronisku nie szczekał. I moi drodzy, no to nie jest złośliwość psa, to są różne reakcje na stres, na nowy dom, na przywiązanie do was narastające z czasem. I o to też nie można mieć pretensji, po prostu może być inaczej niż sobie wyobrażaliście. I mówię o tym wszystkim, moi drodzy, nie po to, żeby was zniechęcić, choć to mogło tak zabrzmieć. Nie, nie, nie. Ja mówię o tym po to, żebyście o tym pamiętali. Bo jak ma się tego świadomość, to można wymyślić sposoby, jak sobie z tym poradzić. Tak? Zorganizować te hotele na te wakacje, albo nauczyć się jeździć z psem, co jest bardzo przyjemne. Pracować z behawiorystą, jeśli jest jakiś problem z zachowaniem psa, tak? Dać mu czas na przystosowanie się do nowej sytuacji. To wszystko się da obejść. Do sierści też się można przyzwyczaić i kupić sobie odkurzacze do mebli albo jakieś specjalne rolki do zbierania sierści. To się wszystko da pokonać, tylko trzeba o tym pamiętać. Bo jeśli takie głupstwo miałoby się stać powodem złamania tego wiernego psiego serca i oddania psa z powrotem do schroniska, no to ja sobie w ogóle nie umiem wyobrazić takiej sytuacji. To jest żaden powód, żeby oddawać przyjaciela do schroniska.
Natomiast jeśli się na to zdecydujecie i zrobicie to świadomie, pamiętając o tym wszystkim, co powiedziałam przed chwilą, to moi drodzy, dostaniecie coś, czego nie da wam nic i nikt inny. My sobie psa przez tysiące lat zamieniliśmy w tak wiernego, stadnego przyjaciela, że to jest po prostu niewyobrażalne. Pies ma taką potrzebę kontaktu z człowiekiem i tyle mu daje, jest tak niesamowicie wierny, że to jest coś, co no ja sobie nie uważam tego nie mieć w życiu, tak? Ja mam mojego psa od ponad 3 lat i to jest, mimo tych drobnych uprzykrzeń, tak? Tych rzeczy, z którymi musimy się liczyć, no naprawdę nie cofnęłabym tej decyzji nigdy. Także kochani, bardzo Wam polecam adopcję psa ze schroniska. Różne przydatne linki, strony schronisk, które jakoś są szczególnie bliskie mojemu sercu, znajdziecie w opisie, w poście. No i życzę Wam cudownego życia z cudownymi adoptowanymi psiakami.